Dzień dobry Państwu, nazywam się Sergiusz Urban, kieruję praktyką prawa ochrony środowiska w kancelarii WKB Wierciński Kwieciński Ber i dzisiejsze nasze spotkanie postanowiłem przeznaczyć na zapoznanie Państwa z takim procesem, który dosyć niedawno rozpoczął się w Unii Europejskiej, który jest moim zdaniem bardzo interesujący. Ma swój znaczący wymiar finansowy, potężny potencjalny wpływ na całą gospodarkę Unii Europejskiej, w tym na sektor chemiczny. I oczywiście jest też bardzo interesujący dla każdego, kto zajmuje się przepisami, prawem ochrony środowiska. Także krótko podsumowując, powiem dzisiaj Państwu kilka słów na temat planu Komisji Europejskiej, który został nazwany REPowerEU. I on się doskonale wpisuje, ten temat, który wybrałem, doskonale się wpisuje zwłaszcza w pierwszą część dzisiejszego spotkania, gdzie kwestie bezpieczeństwa energetycznego, kryzysu energetycznego, no chyba zdominowały całą dyskusję. Także i o tym dzisiaj w mojej prezentacji, natomiast trochę bardziej pod kątem tego, jaki to ma wpływ i związek z przepisami środowiskowymi. Pokrótce, o czym będę mówił. Sam plan przedstawię Państwu, czyli REPowerEU, a następnie kilka słów powiem na temat, nazwijmy to ogólnie, inicjatyw legislacyjnych, które w ślad za tym planem, czyli pewną strategią działania Komisja Europejska przedstawiła i no, można powiedzieć aktualnie przedstawia, bo będziemy mówili także o projektach, które w tym miesiącu zostały przez Komisję Europejską upublicznione. Także mówimy tu rzeczywiście o procesie, który dzieje się na naszych oczach, który jest bardzo aktualny, nie jest zakończony, no i którego efekt jest chyba jeszcze nie do końca oczywisty, bo te kontrowersje środowiskowe, o których wspomniałem, to jest jednak istotna część debaty, która wokół tych działań się toczy. Zacznijmy od samego planu REPowerEU, który został w maju 2020 roku, no czyli niecałe pół roku temu przez Komisję Europejską przedstawiony, a który wynikał z no, dosyć oczywistej konstatacji, że mamy do czynienia z pewnym kryzysem energetycznym, kryzysem zaopatrzenia w energię, który skutkuje nie tylko znaczącym zwiększeniem cen, ale też w ogóle kłopotami w dostawie tej energii, a co jako pierwotne źródło tych kłopotów zostało zidentyfikowane mocne uzależnienie od źródeł energii pochodzących z kierunku rosyjskiego. I zwracam uwagę na to, że ten plan to nie jest tylko jedna z kolejnych strategii, których Unia Europejska ma dużo, ale mówimy tutaj o czymś, co zostało wówczas oszacowane przy wdrożeniu na koszt ponad 200 miliardów euro. Obecnie się mówi o blisko 300 miliardach euro programu inwestycyjnego. Czyli mówimy tutaj tak naprawdę o ogromnych pieniądzach i ogromnym programie inwestycyjnym, który będzie miał swój potężny też wpływ na całą gospodarkę Unii Europejskiej, no i siłą rzeczy również na ochronę środowiska. A dlaczego? Dlatego, że wśród odpowiedzi, które Komisja Europejska zaproponowała na ten kryzys energetyczny, to mamy takie trzy zasadnicze obszary. Oszczędzanie energii, dywersyfikację dostaw i to powiedzmy, że w dużej mierze, czy po części będzie neutralne dla środowiska, ale mamy także trzeci obszar odpowiedzi, który proponuje Komisja Europejska, czyli wsparcie i rozwój inwestycji w odnawialne źródła energii. I tu już się zaczynają ciekawe rzeczy, także z punktu widzenia przepisów środowiskowych, bo jest oczywiste, że realizacja tego rodzaju programu przy takich pieniądzach, o jakich przed chwilą powiedziałem, i pod dużą presją czasu nie pozostaje bez wpływu na ocenę tego, w jakim zakresie, jak, czy stosować przepisy z zakresu ochrony środowiska, które przez większość inwestorów są postrzegane jednak jako znaczące utrudnienie w procesach inwestycyjnych, a nie jako ułatwienie albo jakaś rzecz, no, która jest przyjmowana jako coś pozytywnego. Także tutaj już widzimy, gdzie ten potencjalny konflikt, gdzie trudności mogą się pojawić. I teraz sobie prześledźmy, jak ten plan, który jest no, pewną strategią, zapowiedzią, jest przekładany kolejno na dokumenty, które Unia Europejska przygotowuje, a które nam ten wymiar środowiskowy mocno nakreślają, to znaczy perspektywę, w jakiej autorzy tych dokumentów widzą przepisy z zakresu ochrony środowiska w procesie inwestycyjnym, bo to są rzeczywiście bardzo ciekawe rzeczy. Zaczynamy od pierwszego dokumentu, który wraz z programem REPower został przedstawiony, czyli mówimy tutaj o maju 2020 roku. I w zakresie odnawialnych źródeł energii Komisja Europejska powiedziała w ten sposób. Odnawialne źródła energii jako jedna z podstawowych odpowiedzi na wyzwania właśnie związane z kryzysem energetycznym wymagają uproszczenia procesów inwestycyjnych. I właśnie trudności w procesie inwestycyjnym, w procesie uzyskiwania zgód, zezwoleń administracyjnych są przez Komisję Europejską najwyraźniej postrzegane jako podstawowa przeszkoda w rozwoju odnawialnych źródeł energii. Nasuwa się dosyć prosta konstatacja, że odpowiedzią na to powinno być uproszczenie całego tego procesu w taki sposób, żeby te zgody były udzielane szybciej, żeby cały proces uzyskiwania decyzji administracyjnych był uproszczony i żeby traktować generalnie i z założenia i nieco a priori tego rodzaju inwestycje, czyli inwestycje w odnawialne źródła energii, w magazyny energii, jako inwestycje realizowane w nadrzędnym interesie publicznym. Nie jest to pustosłowie, bo to hasło nadrzędny interes publiczny na pewno dla wielu z Państwa już się wiąże gdzieś w świadomości z kwestiami wpływu na Naturę 2000, a także z ramową dyrektywą wodną, bo tego typu inwestycje w dużo łagodniejszy sposób są oceniane z punktu widzenia właśnie ewentualnych naruszeń Natury 2000 czy celów ustanowionych w ramach systemu gospodarowania wodami określonymi przez ramową dyrektywę wodną. Ale tutaj mówimy, proszę Państwa, cały czas, przypominam, o zaleceniach, czyli o pewnej formie niewiążącej wypowiedzi, gdzie Komisja Europejska swoje postulaty przedstawia, jak to jej zdaniem powinno wyglądać, jakby było dobrze. Byłoby dobrze tak, gdybyśmy właśnie uprościli te procedury, gdyby pewne niedogodności, nazwijmy to eufemistycznie, związane właśnie z oddziaływaniem na środowisko przyrodnicze, na Naturę 2000, nie były postrzegane jako realizowane celowo, mogące prowadzić właśnie do tutaj zarzutu, że nie jest w wystarczający sposób chroniona sieć Natura 2000 czy walory przyrodnicze, które w ramach tej sieci chronimy. Ale to są wszystko zalecenia, czyli coś, co jest kierowane do państw, czym państwa mogą się kierować, ale nie muszą, a jak wiemy, w Unii Europejskiej mamy państwa, które do ochrony środowiska podchodzą dosyć liberalnie, ale i takie, gdzie ten poziom ochrony środowiska jest wysoki i gdzie poważnie się te przepisy traktuje. I zalecenia oczywiście nie służą i nie umożliwią osiągnięcia pełnej jednolitości w tym zakresie. Natomiast w tym samym pakiecie dokumentów ujawnionych, udostępnionych wraz z planem REPowerEU w maju 2022 roku pojawił się też taki projekt, który zmienia dyrektywę w sprawie promocji odnawialnych źródeł energii. I tu mamy już coś dużo, dużo istotniejszego i dużo ciekawszego. Dlaczego? Dlatego, że mówimy o projekcie konkretnego aktu prawnego, dyrektywy, która siłą rzeczy wiąże państwa członkowskie. Oczywiście one muszą przenieść to, co w dyrektywie, do swojego systemu prawnego, ale jednak nie mogą zignorować całkowicie, no w pewnym sensie mogą odwlec w czasie, to mamy przykłady, także w sektorze środowiskowym, ale generalnie rzecz biorąc określają w sposób wiążący to, czym się państwa członkowskie muszą kierować i w jaki sposób muszą kształtować swoje przepisy wewnętrzne. I zobaczmy sobie, co w ramach W ramach tych rozwiązań Komisja Europejska proponuje jako wprowadzenie, oczywiście w tej perspektywie nieco bardziej odległej, tej po transpozycji przepisów tych docelowych zmienionych do prawa wewnętrznego, w ramach właśnie inwestycji w odnawialne źródła energii. Otóż tutaj diagnoza jest postawiona ta sama, czyli skoro chcemy mieć więcej OZE, a OZE jest nam koniecznie potrzebne ze względu na kryzys energetyczny, to musimy uprościć struktury, musimy uprościć procedury administracyjne, musimy w prostszy sposób i szybciej wydawać zezwolenia na inwestycje, a to dlatego, że dzisiaj właśnie te przeszkody administracyjne Komisja Europejska identyfikuje jako podstawowa przeszkoda w realizacji tego typu inwestycji. Czy tak jest? No to ja tego nie jestem w stanie ocenić. Tak to widzi Komisja Europejska. W ślad za tym kształtuje swoje pomysły co do tego, jak powinno się zmieniać prawo. I tu już nie mówimy właśnie o wytycznych, nie mówimy o zaleceniach, tylko mówimy o prawie. Prawo miałoby, i wiele wskazuje na to, że tak będzie wyglądało, że dla inwestycji w ramach odnawialnych źródeł energii te przepisy dotyczące procesu uzyskiwania zgód administracyjnych mają być w znaczący sposób uproszczone. I to uproszczone w taki sposób, który tak z punktu widzenia tych, co się zajmują przepisami środowiskowymi, no budzi dużo wątpliwości i dużo kontrowersji, bo mówimy o wyznaczaniu takich obszarów docelowych inwestycji w odnawialne źródła energii, gdzie w zasadzie rezygnowalibyśmy w ogóle z przeprowadzania ocen oddziaływania na środowisko, gdzie procedury byłyby bardzo krótkie, pół roku, maksymalnie rok, gdzie ten wpływ negatywny na Naturę 2000 nie byłby postrzegany jako naruszający regulacje z zakresu ochrony przyrody właśnie spod dyrektyw naturowych. I proszę Państwa, ja przypomnę, że kiedy Unia Europejska wprowadzała ten Zielony Ład, o tym było trochę już mowy na początku dzisiejszego spotkania, to Komisja Europejska odwoływała się też do takiego zobowiązania, zielonego zobowiązania Green Oath, które polegało na tym, że wszystko, co mielibyśmy realizować w ramach Zielonego Ładu, to nie będzie powodowało szkód w środowisku. Potem troszeczkę złagodzono, nie będzie powodowało nadmiernych szkód w środowisku. Do no significant harm. Jeżeli patrzymy teraz na to wszystko, co nam przynosi plan Repower, no to można mieć wątpliwości, na ile ta spójność wewnętrzna w zakresie tych podstawowych wytycznych zostaje zachowana, skoro tutaj tak daleko idące uproszczenia, a w zasadzie prowadzące do po prostu wyłączenia części tych przepisów środowiskowych, ma ten cały program doprowadzić. I takie wątpliwości są mocno podnoszone, ale widać, że jest bardzo duża determinacja co do tego, żeby te przepisy upraszczające te procedury inwestycyjne i też upraszczające de facto korzystanie z tych źródeł <clears throat> energii, żeby wprowadzić, no bo na przykład dla elektrowni wiatrowych kwestia oddziaływania na środowisko, kwestia no, śmiertelności ptaków jest jednym z bardzo ważnych czynników. To wiemy też z praktyki z codzienności. Natomiast tutaj to, co nam proponuje Komisja Europejska, to radykalne dosyć złagodzenie tych wymogów, więc dyskusja na temat tego, jak dalece rezygnujemy z zabezpieczeń środowiskowych na rzecz ratowania gospodarki, zabezpieczenia źródeł energii jest jak najbardziej uzasadniona, bo gdzieś ten punkt równowagi trzeba szukać. Jak się wydaje na dzisiaj, trochę się przechyla szala w stronę jednak bezpieczeństwa energetycznego. To trochę tak nawiązuje też do pytań, które w czasie panelu padły. I ten proces, o którym teraz mówię, czyli proces zmiany dyrektywy w sprawie promocji odnawialnych źródeł energii, jak widzimy, jest mocno zaawansowany. No, są nawet takie głosy, że to już lada moment będą te zmienione przepisy przyjęte. Ale proszę Państwa, nawet te zmiany, o których teraz mówię, przez Komisję Europejską są uznane, są obecnie uważane, postrzegane jako niewystarczająco szybkie. A to dlatego, że Komisja Europejska podkreśla, że od maja 2022 roku, chociaż już wtedy agresja Rosji na Ukrainę miała miejsce i zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że to nie będzie bez wpływu na gospodarkę, no to jednak ten kryzys energetyczny wybuchł z całą mocą znacznie później. I żeby odpowiedzieć na te nowe wyzwania, Komisja Europejska bardzo niedawno, no 2 tygodnie temu, zaproponowała coś jeszcze nowszego. Być może Państwo nawet nie wiecie, że taka propozycja się pojawiła. Komisja Europejska zaproponowała sięgnięcie do szczególnego instrumentu, jakim jest rozporządzenie. To po pierwsze, rozporządzenie, czyli narzędzie, które działa w całej Unii Europejskiej, działa w każdym państwie członkowskim tak samo, nie wymaga żadnej transpozycji, bo jest skuteczne bezpośrednio. Czyli takie narzędzie, co do którego państwa członkowskie niechętnie podchodzą, bo no, ogranicza to w pewnym sensie ich autonomię chociażby stanowienia prawa. To jakby pierwsze spostrzeżenie dotyczące narzędzia, którym się posłużyła Unia Europejska, Komisja Europejska zamierza się posłużyć. Ma ono być odpowiedzią na te same problemy, tylko zintensyfikowane, o których już mówiliśmy, czyli kryzys energetyczny, problem z dostępnością źródeł energii, no i konieczność zrealizowania odpowiedzi, tak jak ją postrzega Komisja Europejska czy Unia Europejska szerzej na to patrząc, czyli mocne inwestycje w odnawialne źródła energii. A, i tu znana diagnoza, największym utrudnieniem dla realizacji tego typu inwestycji, tego typu projektów ma być przewlekły proces administracyjny, przewlekły proces uzyskiwania zgód administracyjnych. Więc odpowiedzią, co ma być? No to, co już znamy, czyli rezygnujemy z ocen oddziaływania na środowisko, Te inwestycje uznajemy za realizowane w nadrzędnym interesie publicznym i skracamy maksymalny czas łącznego proceduralnego opakowania tych projektów od złożenia wniosku aż do uzyskania tej decyzji, w oparciu o którą już będzie można projekt realizować. Bardzo duże ujednolicenie, bardzo duże skrócenie, rezygnacja z szeregu takich klasycznych środowiskowych zabezpieczeń. Ja tylko tak sygnalizacyjnie rzucę pewne tematy, Państwo możecie sobie je później gdzieś próbować rozszerzać czy rozwijać. Kwestia dostępu do środków odwoławczych w ochronie środowiska, kwestia udziału społecznego, kwestia zgodności z konwencją z Aarhus, która jest częścią dorobku prawnego Unii Europejskiej, bo Unia Europejska, każde państwo członkowskie do niej przystąpiło i Unia Europejska jako ciało międzynarodowe również. To wszystko są wątpliwości, które są podnoszone, ale tak jak powiedziałem, wydaje się, że jest bardzo duża determinacja, żeby to rozwiązanie przyjąć, właśnie ze względu na kryzys energetyczny, który chyba jest coraz poważniejszy. I takie ostatnie spostrzeżenia. Czym się różni ten projekt rozporządzenia od projektu dyrektywy, o którym mówiłem wcześniej? Po pierwsze, no inne narzędzie, ujednolicenie, a nie konieczność transpozycji do prawa państw członkowskich. Po drugie, ono wejdzie następnego dnia w życie po tym, jak tylko zostanie przyjęte. I trzecia rzecz, z założenia ma ono być instrumentem przejściowym, no do czasu, aż dyrektywa w sprawie odnawialnych źródeł energii nie zostanie przyjęta. Na razie tutaj mówi się o okresie roku, że w ciągu roku będzie obowiązywało, potem siłą rzeczy wygaśnie. I proszę Państwa, dopiero co zostało przyjęty ten projekt rozporządzenia. Wydaje się, bo też takie głosy dochodzą, że może nawet przed końcem roku zostanie przyjęty, czyli już lada moment. Bardzo szybki proces inwestycji, proces legislacyjny, ale no też wyzwania tutaj są potężne, a to jest postrzegane właśnie inwestycje w odnawialne źródła energii jako taki najszybsza, najpilniejsza odpowiedź, którą Unia Europejska powinna przyjąć. I to wszystko, co na dzisiaj przygotowałem. Gdybyście Państwo chcieli jeszcze podyskutować, to dzisiaj zostaje, także bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że zainteresowałem tematem.
Dziękujemy bardzo.